Duchu Święty, oświeć me serce, bym mądrze kochał, żył i wierzył. Ucz mnie rozpoznawać dobro od zła, by moje decyzje były zgodne z Tobą.
Niech mądrość płynie z pokory, nie z dumy, lecz prawdy i miłości. Niech serce moje słucha Ciebie, a nie głosu świata pełnego zawiści. Daj mi siłę, by być cierpliwym, gdy życie rzuca trudne wyzwania. Niech moja mądrość rodzi pokój i zapala w innych światło nadziei.
Przyjdź, Duchu Święty, prowadź mnie, bym mądrze żył na Twej drodze świętej. Niech moje serce zawsze jest czyste i gotowe na Twoją wolę. Boże, naucz mnie kochać bez granic, nie szukać siebie, lecz dawać innym. Niech serce moje otworzy się szeroko, by kochać cierpliwie i pokornie.
Niech miłość moja będzie jak światło, które rozprasza mrok i chłód nocy. Daj mi serce zdolne do przebaczenia, by nie nosić w sobie ciężaru złości.
Niech każdy gest będzie wyrazem dobra, niech słowo moje leczy rany w duszy. Daj mi siłę, by kochać mimo bólu, by miłość zwyciężała wszelkie trudy.
Z Tobą, Panie, chcę kochać całym sercem, by być świadkiem Twej łaski i ciepła. Niech miłość moja będzie darem dla świata, który tak bardzo potrzebuje światła.
Bądź zawsze przy mnie blisko, gdy dzień jasny lub noc ciemna blisko. Niech Twoja obecność w sercu trwa, bym nigdy nie czuł się sam wśród świata. Gdy chodzę ścieżką pełną cieni, Ty jesteś światłem w moich dniach pieni. Niech Twoja miłość mnie prowadzi, w Twych ramionach spokój odnajduję wciąż. Ty jesteś mistrzem życia mojego, w Tobie mam wszystko, co jest prawdziwe. Niech moja dusza Ciebie szuka, a Twe słowo w niej na zawsze zostuka. Nie opuszczaj mnie, gdy jestem słaby. Ty jesteś tarczą i ratunkiem stałym. Z Tobą chcę iść przez życia drogę, bo w Tobie mam pokój i nadzieję. Ty jesteś mistrzem życia mojego, w Tobie mam wszystko, co jest prawdziwe. Niech moja dusza Ciebie szuka, a Twe słowo w niej na zawsze zostuka.
Panie, ucz mnie radości w służbie, bym niósł światło tam, gdzie panuje ciemność. Niech moje ręce będą pomocne, a serce pełne ciepła i miłości. Daj mi siłę, by służyć bez zmęczenia, by nie zniechęcać się trudnościami. Niech każdy uśmiech, każde dobro będzie dla mnie źródłem radości. Pomóż kochać tych, którzy mnie otaczają, nawet gdy nie zawsze to łatwe. Niech służba moja będzie modlitwą, która przemienia świat i serca ludzi. Dziękuję za powołanie i dar życia, za możliwość dawania siebie. Niech z Tobą moja radość rośnie, by świat widział Twoją miłość w czynach. Panie, daj mi mądrość codzienną, bym umiał wybierać ścieżki prawdziwe. Niech serce moje i rozum razem szukają światła Twego w każdej sprawie. Niech nie zwiodą mnie pokusy świata, Niech nie zaślepią błędy i chwasty. Daj mi odwagę, by powiedzieć nie, gdy złe drogi kuszą mnie na co dzień.
Pomóż słuchać Twojego głosu, który cicho w sercu zawsze jest. Niech każdy wybór prowadzi do Ciebie, a życie me będzie świadectwem wiary.
Dziękuję za światło, co rozprasza mrok, za mądrość, która rodzi się w Tobie. Z Tobą chcę kroczyć przez dni i noce, by podążać drogą miłości.
Boże, który znasz serce moje, przychodzę Ci z żalem i pokorą. Wiem, że zawiodłem, zgrzeszyłem. Proszę Cię, odpuść mi wszystkie winy. Oczyść duszę z brudu i wstydu. Przywróć mi radość i nadzieję. Niech Twoje miłosierdzie mnie uniesie i znowu uczyni czystym moim serce.
Pomóż mi zmienić swe życie na lepsze, bym nie wracał do błędów przeszłości.
Daj siłę, by wytrwać w dobrym szlaku i nie upaść już nigdy w pokusę znów.
Dziękuję, że zawsze jesteś blisko. Nie opuszczasz mnie w mojej słabości.
W Tobie mam przebaczenie i zbawienie, bo Tyś moją wieczną miłością.